Ja chcę Państwu zacytować fragment tekstu Piotra Andrusieczko i Agnieszki Lichnerowicz w Gazecie Wyborczej. Ukraińcy postawili na Europę. Proeuropejskie ugrupowania zdecydowanie wygrały przedterminowe wybory. Porażkę ponieśli komuniści, nacjonaliści oraz niedobitki prorosyjskiej Partii Regionów. Według Exit Polls <clears throat> prezydencki blok Petra Poroszenki dostał 24,3% głosów, Front Ludowy premiera Arsenija Jaceniuka 21,8%, a Samopomoc mera Lwowa Andrzeja Sadowego 12,5%. To te trzy partie będą zapewne rozmawiać o stworzeniu rządu. Jego powołanie zostało zapowiedziane już na poniedziałek, wtorek. Jaceniuk być może <clears throat> pozostanie premierem. Rzeczywiście wydaje się to jeden z najbardziej optymistycznych scenariuszy dla Ukrainy i te wyniki naprawdę no, są jakoś, nastawiają optymistycznie, nazwijmy to w ten sposób. Chcę Państwu jeszcze zacytować wypowiedź byłego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego. Wyniki wyborów są dobre dla Ukrainy, bo dają możliwość stworzenia silnej koalicji proeuropejskiej. Na szczęście dla Ukrainy, w moim odczuciu, ale chyba także w odczuciu wielu komentatorów, radykałowie rozmaici czy nacjonaliści ze Swobody dostali tylko po 6%. Dobrze, że prawy sektor znalazł się poza parlamentem. To jest dobry znak. To jest kolejne potwierdzenie, że te głupoty opowiadane w Rosji, że na Ukrainie rządzą nacjonaliści, są po prostu totalną bzdurą. Na pewno zaskoczeniem rzeczywiście jest dobry wynik Samopomocy mera Lwowa Andrzeja Sadowego, ale z opisów, które tutaj są dostępne, wynika, że rzeczywiście jest to partia, która swego rodzaju taką jest nowością, ale chyba w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo są to przede wszystkim ludzie z organizacji pozarządowych, więc można uznać, że te wyniki wyborów rzeczywiście jakoś tam są optymistyczne.